Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Gol! Lewandowski nie zawodzi! Otwiera strzelanie w tym meczu. No, coś mi mówi. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz! Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich... Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie! Arkadiusz Milik. Dobra piłka na dojście. Ma miejsce. Popatrzmy, co z tego wynika. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka.